Zapraszam Cię na krótki, ale intensywny trening Pilates, który wzmocni Twój brzuch. Rozłóż matę i zaczynajmy. Usiądź wygodnie w siadzie skrzyżnym. Na wdechu dłonie splatamy ze sobą i wyciągamy je przed siebie, delikatnie zaokrąglając kręgosłup. Na wydechu prostujemy kręgosłup i przenosimy ręce nad głowę. Wdech i wydech. I ostatni raz. Przód i góra. Opuszczamy ręce w dół. Na wydechu przenosimy prawą rękę nad głowę i robimy skłon do lewej strony. Wdech, wracamy do centrum. Wydech, druga strona. Wdech, powrót i zrobimy to jeszcze raz na każdą stronę. Na wdechu unosimy ręce w górę. Na wydechu opuszczamy. Wdech góra, wydech dół. I ostatni raz. Wdech i spokojny wydech. Przechodzimy do leżenia na plecach. Nogi uginamy w kolanach. Ręce układamy za głową. Na wydechu zbliżamy do siebie kolano lewej nogi i prawy łokieć. Wdech, powrót i wydech, druga strona. Trzymaj cały czas napięte mięśnie środka. Nie ciągnij za głowę, ręce mają ją tylko delikatnie dotykać. Wydech i wdech, powrót. Wydech, łączymy kolano z łokciem i wdech, wracamy. Jeszcze cztery, trzy, dwa I ostatni raz na każdą stronę. Przechodzimy do siadu. Podpieramy się rękoma z tyłu, palce kierujemy do siebie. Nogi uginamy w kolanach i unosimy je w górę. Bierzemy wdech i na wydechu prostujemy nogi i odchylamy się do tyłu. Wdech, wracamy do pozycji wyjściowej. Jeszcze kilka razy. Cały czas utrzymuj napięte mięśnie środka. Wydech i wdech. Wydech, wdech. I ostatni raz. Wydech i wdech. Kładziemy się na plecach. Ręce układamy na udach. Napinamy mięśnie środka. Bierzemy wdech i na wydechu unosimy głowę i łopatki nad matę i przesuwamy ręce do kolan. Wdech, powrót. Wydech, góra. Powrót. Wydech, góra. Powtórzymy to jeszcze kilka razy. Cztery, trzy, dwa i ostatni raz. Rolujemy się do siadu. Nogi pozostają ugięte w kolanach. Napinamy mięśnie środka. Dłońmi łapiemy pod kolanami i unosimy nogi w górę. Bierzemy wdech i na wydechu przenosimy ręce do boków i pulsujemy. W tym ćwiczeniu napięcie mięśni środka pozwoli Ci utrzymać równowagę i wytrwać w tej pozycji. A będziemy w niej jeszcze przez chwilę.
Cztery, trzy, dwa i koniec. Ponownie kładziemy się na matę. Mięśnie środka cały czas napięte. Nogi ugięte w kolanach unosimy w górę. Ręce wyprostowane również unosimy w górę. Na wydechu unosimy łopatki nad matę i na wydechu prostujemy lewą nogę i opuszczamy ręce po bokach prawej nogi. Wdech góra, wydech druga strona. Wdech góra, wydech dół. Góra i dół. Jeszcze kilka razy. Utrzymuj cały czas napięte mięśnie środka. Postaraj się wytrzymać jeszcze cztery, trzy, dwa i ostatni raz na każdą stronę. Opuszczamy nogi, łopatki i ręce na matę. Przyciągamy obie nogi do klatki piersiowej, obejmujemy je. Można się delikatnie pobujać na boki. Rolujemy się do siadu. Siadamy w siadzie skrzyżnym. Na wydechu skręcamy ciało do lewej strony. Wdech, powrót do centrum. Wydech, prawa strona. Powrót do centrum i jeszcze raz na każdą stronę. Na koniec tego treningu weźmiemy jeszcze kilka głębokich oddechów. Na wdechu unosimy obie ręce w górę, na wydechu opuszczamy. Wdech i wydech. I ostatni raz wdech i spokojny wydech.
Dziękuję Ci za ten wspólny trening. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeśli tak, kliknij łapkę w górę, zostaw komentarz i zasubskrybuj mój kanał. Wracaj do tego treningu, kiedy tylko poczujesz chęć. Do zobaczenia!